Otwiwem 798 685 751 numer pedofila 709.
Już podałem mój numer na czacie. Już kurwa podałem kolegom numer i już wysyłałem w donatach mój numer telefonu. Podałem mój numer telefonu w donatach i ludzie tak już cały czas blokują numer telefonu.
No, bo podałeś numer. No. Człowieku.
Dziękuję.
Podałeś jakimś idiotom numer, już podaję na czacie. Tu papierosy dwa daj.
Dobra.